Szczęść Boże, kochani, jesteśmy, Święty Roch i ja. No znowu te kilka chwil chcemy spędzić razem, żeby wspólnie jakoś tak pobyć, wspólnie jakoś taką nadzieją się natchnąć i troszeczkę na koniec pomodlić się o ustanie zarazy koronawirusa. Już mówią, że będzie coraz mniej, już jutro przedszkola otwierają żłobki, a więc jest szansa, że może to zamknięcie, to polskie słowo lockdown będzie jakoś tak pomniejszane. No właśnie, dzisiaj trzecia niedziela wielkanocna. Ciągle jesteśmy w tej atmosferze zmartwychwstania. Ciągle jakoś tak wspominamy Chrystusa zmartwychwstałego. Chrystus przychodzi do nas, mówi: pokój wam, pokój wam, Chrystus zmartwychwstały. Mówi pokój wam, ale nie tylko mówi, bo i daje ten pokój, bo Jego słowo jest jednocześnie sprawcze. Ten spokój od razu w nasze życie, w nasze serca jest wchodzący, wnikający. No właśnie, to jest bardzo ważne, ponieważ pokój jest czymś, czego, czy za czym każdy z nas tęskni, czego każdy z nas pragnie. Przecież wszyscy jesteśmy tymi, którzy są pełni niepokoju, pełni różnych takich obaw, lęków, problemów, cierpień takich czy innych. Mnóstwo tego w rodzinach, w domach, w sąsiedztwie, w pracy, gdzie tamkolwiek jesteśmy, zawsze coś wcześniej czy później nie tak się trafi i te nasze serca są takie, no, niespokojne, niespokojne. Dlatego też ten pokój Chrystusowy jest ważny. No właśnie, ale o ten pokój trzeba trochę zawalczyć, bo wiemy, że kto pragnie pokoju, niech się szykuje do wojny, jest to powiedzenie, prawda? Czyli o pokój trzeba zawalczyć, trzeba wojować o pokój. Bez naszego wojowania, bez naszej walki pokoju właściwie nie ma. Usłyszeliśmy, jak dzisiaj Jezus wszedł do apostołów, mówi pokój wam, a oni są wystraszeni, trzęsą się jak liście osiki. No ale takie ludzkie, to takie ludzkie, że byli pełni niepokoju, nie wiedzą kto to, co to. Jezus mówi, dajcie coś jeść, zobaczcie najpierw, mam kości, mam ręce, mam nogi, włóżcie ręce do mojego boku, przekonajcie się, że duch nie ma ciała, a ja jestem tutaj taki prawdziwy z krwi i kości. No właśnie, tak to jest z nami, że jesteśmy tymi ciągle trzęsącymi się, ale trzęsiemy się wtedy, kiedy nie mamy właśnie oparcia w Panu Bogu, kiedy tak liczymy tylko na siebie i po swojemu chcemy te różne sprawy i problemy rozwiązywać. Dlatego też dzisiejszy dzień jest takim dniem przypominającym nam, że no, trzeba by jakoś z Panem Bogiem się tutaj w sporze jakimś takim zetrzeć, po to, żeby ten pokój, tego pokoju nam udzielił, nam udzielał. Właśnie Chrystus niosący pokój, pokój serca. Właśnie to jest, nie ma innej drogi właściwie. Nie tak jak świat daje wam ten pokój, Jezus mówi w innym miejscu. Nie tak jak świat. Ja wam daję zupełnie inaczej i to jest ważne. Dlatego, kochani, właśnie próbujmy jakoś tak wśród tych różnych niepokojów, tych różnych trosk, wśród tych różnych trosk, w tych różnych obawach, w tych lękach, w strachach, w tych bólach wszelkiego rodzaju, no jakoś tak odnajdować Chrystusa i prosić, by On to wszystko wyciszał, jak tę burzę na morzu, szalejącą, przerażającą. Ale On może wszystko, dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych, dlatego pokój daj nam, Panie Jezu, o to Cię prosimy, a Ty, święty Rochu, byłeś człowiekiem, który tym pokojem Chrystusowym żył. Bo przecież musiałeś mieć pełne serce pokoju, bo w tych warunkach, w jakich żyłeś, w tych sytuacjach trudnych, w których się znajdowałeś, musiałeś być przepełniony innym pokojem, bo tego ludzkiego by na pewno zabrakło, bo ten ludzki by się, no, spaliłby na przysłowiowej panewce. Dlatego Ty wiesz, o czym mówimy, Ty wiesz, o co chodzi i Ty nas wspieraj, Ty wypraszaj nam właśnie ten dar, tę łaskę pokoju. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Ktoś dzwoni, ale poczeka. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
No dziękuję, kochani. No trochę przeszkodził nam ten dzwonek przy drzwiach, no ale co zrobić? Pokój Chrystusowy niech nas przepełnia, byśmy takimi rzeczami się nie przejmowali. Ja zaraz idę drzwi otworzyć, a my przyjmijmy błogosławieństwo na ten dzień dzisiejszy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Dzięki serdecznie, kochani, za to spotkanie. Trzymajmy się, prośmy o ten pokój Chrystusowy, którym On na pewno chce nas przepełniać. Jeżeli będzie w nas takie pragnienie, to będziemy pełni mocy i siły i Jego pokoju. Szczęść Boże, do jutra.